Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak zrobić takiego motylka. Do jego wykonania będziemy potrzebować czterech sznurków o długości około dwa metry dwadzieścia przy grubości pięć milimetrów. To jest sznurek skręcany. Oczywiście możecie użyć cieńszego sznurka, wtedy nie potrzebujecie go aż tyle i możecie sobie użyć sznurka plecionego i nie będzie z tym żadnego problemu. E, oraz jakiejś ozdóbki drewnianej albo innej. Ja tutaj mam serduszko. Jakoś mi się po prostu spodobało. Będziemy jeszcze potrzebować, y, kawałka taśmy, jeśli robimy na blacie, oraz kleju Magic, bądź też kleju na gorąco. Pierwsze co robimy, to pierwszy sznurek składamy sobie na pół. Ja go tutaj podkleję taśmą, żeby mi się nie zsuwało. Jeśli robicie na, nie wiem, jakiś, y, na łóżku, czy też na innym po prostu miękkim, miękkim podkładzie, możecie sobie wbić szpileczki i przytwierdzić to szpilkami. Ja tutaj mam blat, więc robię to na taśmę. Biorę kolejny sznurek. Zwracamy uwagę na to, żeby sznurki były równej długości. I teraz podnoszę jedną stronę, podkładam pod spód. Tutaj tą jedną sobie odłożę w ogóle na bok. Sznurek, który wzięliśmy przed chwilą, jest od spodu. I teraz ten sznureczek z prawej strony, moja prawa strona, nie wiem jak jest u Was, ale raczej też. Przekładamy tutaj i pod spodem. Tak, żeby nam się tutaj zrobiła taka pętelka. Tutaj oczywiście zostawiamy sobie odcinek na nasze czułki, mniej więcej takiej, takiej odległości. Teraz bierzemy sznureczek i przekładamy go górą i pod spodem. I to wszystko zaciskamy. Ma być tutaj węzeł żebrowy. Ma wyglądać dokładnie w ten sposób. Teraz kładziemy sobie to na dole. Ten sznureczek, który przed chwilą odłożyłam na bok, biorę go na wierzch. I teraz przekładam sobie tutaj od spodu przez środek. I teraz powtarzam to samo, czyli przekładam od spodu i tutaj przez środeczek. Tutaj jest na, na tym sznurku. I sobie to zaciskam.
Pamiętajcie, że jeśli jesteście osobami początkującymi, to weźcie sobie najlepiej troszeczkę więcej tego sznurka, dziesięć centymetrów chociaż, żebyście mieli pewność po prostu, że Wam tego sznurka wystarczy. Bardzo często jest tak, że osoby początkujące bardzo słabo zaciskają sznurek i tego sznurka po prostu może być za mało. Dobrze, pierwszą część tutaj mamy, pierwszy rządek. Kładziemy sobie to do góry, żeby nam tutaj nie przeszkadzało. Bierzemy kolejny sznurek. Znowu składam na pół. Tę jedną stronę sobie odsuwam, bo jest mi niepotrzebna. Tu podkładam od spodu. Pamiętamy, żeby było całkowicie na środeczku, żeby już końcówki sznurka były równe. I teraz przekładam sobie tutaj. Znowu robię to samo, żeby zrobiła mi się tutaj taka pętelka. Mogę na razie sobie to odsunąć od tego węzła, żeby mi tutaj po prostu nie haczyło i nie przeszkadzało. I teraz przekładam tutaj na górze i od spodu. Zaciskam z dwóch stron, dosuwam do tego pierwszego węzełka i przechodzę na kolejną stronę. Tutaj robię to samo. Dobrze, te sznureczki też sobie do góry odsuwam, bo są mi również niepotrzebne już. Na tą chwilę oczywiście. Biorę ostatni sznurek. Powtarzam czynność, robię dosłownie to samo. Dobrze, kiedy jesteśmy już na tym etapie, tutaj mogę sobie to na razie odłożyć, bo jest mi to w tym momencie niepotrzebne. I teraz musimy zrobić tutaj tą, ten dolny, te dolne skrzydełko. Więc bierzemy ten sznureczek jako nasz, nasz sznurek wiodący, a ten będzie sznurkiem, którym będziemy pracować. I robimy cały czas węzeł żebrowy, który tak naprawdę ma wyglądać jak węzeł mocujący. Zobaczcie, tutaj w ten sposób ma wyglądać. Czyli robimy najpierw górą, Teraz dołem. Tutaj mamy pętelkę i przekładamy w ten sposób. Pamiętamy, żeby sznurek trzymać w lewej ręce. Jeśli robimy lewą stronę, to trzymamy sznurek wiodący w lewej ręce, żeby te wszystkie tutaj sploty były na zewnątrz, a nie od środka. I znowu góra. I teraz dół. Przekładamy najpierw od góry, a później od dołu. Nie powiem Wam dokładnie, ile zrobić tych splotów. Róbcie tak, żeby było po prostu odległościowo w porządku. Nie powiem dlatego, że sznureczki tak naprawdę mają różną grubość. Nawet sznurek pięć milimetrów może mieć różną długość, grubość niż, niż inny sznurek pięć milimetrów. Więc tutaj trzeba troszeczkę mm, samemu pomyśleć nad tym, jakiej długości ma być ten, ten odcinek. Myślę, że u mnie będzie w porządku. Ja tutaj zrobiłam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem splotów tak naprawdę. osiem pełnych splotów. To mogę sobie odłożyć lekko na bok. I teraz przechodzę do drugiej strony. Łapiemy sznurek wiodący w prawą rękę i zaczynamy robić najpierw górę przez środeczek. Robimy to samo, tylko po prostu na drugą stronę. Teraz od spodu i przez środek. Tutaj też mam osiem węzełków. Wychodzi tej samej długości. Teraz sobie przekładamy wszystko do góry nogami. Tutaj na razie mogę to zdjąć. Mamy sobie wszystko do góry nogami, bo musimy zrobić teraz tutaj te skrzydełka nasze.
Tutaj sobie podkleję jedno dolne skrzydełko, drugie dolne skrzydełko i zaczynamy. Bierzemy sobie sznureczek, który był wcześniej naszym wiodącym w dolnym skrzydełku. Zaginamy to w ten sposób. Bierzemy jeden sznureczek, ten tutaj bliżej, bliżej dolnego skrzydełka i robimy węzeł żebrowy. Musimy to tutaj przyczepić tak jakby do, do tego korpusu. Więc zaciskamy dosyć mocno, żeby nam to się ładnie trzymało i nie było odstępów. I bierzemy kolejny sznurek i robimy to samo. Mamy gotowe. Przechodzimy sobie do drugiej strony. Tutaj bierzemy ten nasz wiodący. Trzymamy go w przeciwnej ręce teraz. Trzymamy go w prawej ręce. Przechodzimy najpierw serduszko zwiało. I robimy pierwszym sznureczkiem i drugi sznureczek. Tutaj mamy teraz trzy sznurki boczne, jeden wiodący i przechodzimy dalej. Wiodący dalej nim zostaje i robimy węzeł żebrowy. Tylko teraz bierzemy ten sznureczek, który jest najbliżej, przekładamy najpierw górą. Jeśli oczywiście jakiś splot byłby niejasny, to zapraszam na playlistę z węzłami podstawowymi. Tam jest każdy węzeł dokładnie, e, dokładnie wyjaśniony. I kolejny sznureczek bierzemy. Znowu od góry. I kolejny raz też od góry. Tego zostawiamy na boczku. Bierzemy kolejny sznureczek, ten najbliżej naszych czułek. I teraz on jest naszym wiodącym. Robimy cztery rzędy, cztery rzędy tutaj tych węzłów. Bierzemy również poprzedni wiodący. Nim zakończamy.
Bierzemy kolejny sznurek. No, dobra, to na razie tą stronę zostawiamy. Przejdziemy sobie do drugiej, żebyśmy byli z dwoma stronami na równi, żebyśmy nie zdążyli zapomnieć tak naprawdę, co mamy robić. I teraz wiodący, który był wcześniej wiodącym, przekładamy go w prawą rękę i robimy węzeł żebrowy z każdym tutaj z tych sznurków po kolei. Tą stronę już również mamy skończoną, więc sobie zaczniemy w ogóle od tej strony, co wcześniej robiliśmy. To sobie tylko to ułożę. Więc tak, tu mamy trzy sznurki, tu mamy jeden wiodący. Wiodący pozostaje wiodącym cały czas, znaczy cały czas. W tym momencie zostaje. Bierzemy sobie ten sznureczek, który jest najbliżej. Sznureczek wiodący przekładamy w lewą rękę, bo musimy tutaj te, ten element tutaj zrobić, żeby on był na zewnątrz, czyli to samo co tutaj, tylko po prostu tak jakby od drugiej strony. Przekładamy najpierw górą Teraz dołem i znowu górą i znowu dołem. I teraz tak sobie robimy kilka, e, kilka tutaj elementów, kilka splotów robimy. Jeszcze kawałeczek. No, myślę, że będzie w porządeczku. Tutaj jest lekka przestrzeń, będzie myślę, że w porządku. Dobrze, więc to zostawiamy. Tutaj zaraz będziemy sobie sznurki obcinać, ale przejdziemy teraz do drugiej strony. I robimy tutaj to samo, tylko że tutaj wiodący w, le-, w prawą rękę, ten najbliższy sznureczek w lewą i przekładamy najpierw górę, a później dół. Co jeśli macie za krótkie sznurki? To jeśli są to sznurki skręcane, tak jak te, możecie sobie dokleić po prostu resztę sznurka. Jeżeli są to sznurki plecione, w tym momencie możecie sobie doszyć i nie będzie nic widać. Ja tutaj sobie kawałek dokleję, żeby mi się po prostu łatwiej robiło. Przekręciłam już sobie tego motylka w pozycję taką, jak ten jest tutaj motylek. I możemy przejść dalej. Skończyłam już sobie tutaj tą stronę, tą doklejaną, wyschło mi już, więc mogę przejść dalej. Obcinamy sobie te sznureczki, bo nam są do niczego już niepotrzebne. Tutaj z tych odcinków będziemy mogli sobie zrobić później coś jeszcze innego. Bo pamiętajcie, że zawsze możecie sobie wykorzystać te elementy, które nam gdzieś tam zostały. Ok, mamy w ten sposób. Teraz musimy tutaj połączyć to wszystko węzłem, yy, węzłem płaskim. I teraz tak, tutaj mamy po lewej stronie sznureczek. Właściwie te sznurki też obcinamy, bo są też nam niepotrzebne.
Zostały nam tylko dwa sznurki. Ten po lewej stronie przekładamy od spodu, ten po prawej stronie przekładamy górą. I teraz musimy je połączyć węzłem płaskim. Jak to zrobić? Już Wam pokazuję. Ten od spodu musi iść wyżej. I teraz przechodzi jeszcze nad, nad tym sznurkiem. I zaciskamy. To ściągamy to na dół. I teraz tutaj mamy taką malutką przestrzeń. W tą przestrzeń musimy wcisnąć sobie sznurek, który mamy po, teraz po prawej stronie. Przekładamy go od spodu. Tutaj zostawiamy jeszcze taką dziurkę. Teraz idzie górą, a ten sznureczek przechodzi przez środek. I zaciskamy. Mamy już tutaj gotowy węzeł. Odpadł mi sznurek, <laughs> który jest mi już do niczego niepotrzebny, bo i tak trzeba je obciąć. Ale łatwiej się pracowało na dłuższym sznurku. I teraz ściągamy sobie to tak w dół, żeby nam tutaj nic nie odstawało. To przekładamy do tyłu. Obcinamy to, bo jest to nam w ogóle niepotrzebne. Teraz podklejamy te wszystkie elementy, które tutaj widzimy, tak żeby nam się nic nie rozplątało. Później będzie wyglądało to w ten sposób. Nawet nie widać za bardzo, że było to jakoś klejone. Poza tym będzie widać go tylko od przodu. Możemy sobie to jeszcze podocinać, poprzyklejać. Możecie użyć do tego kleju na gorąco lub magika. Ja używam zawsze magika. Ym, po prostu nie lubię czekać, aż mi się to wszystko nagrzeje. I o, dobra. I teraz tak, zaraz sobie to podkleję. No dobrze, podklejam sobie tutaj ten tył cały. Wszystkie te elementy, gdzie tam odstają, wystają, trzeba to podkleić, żeby nam się nie rozplątało, żeby to też ładnie wyglądało, żeby nic nie odstawało i żeby nie było tego za bardzo widać. Magik ma to do siebie, że on wysycha i go po prostu nie widać, jest przezroczysty. Jeśli chodzi o klej na gorąco, niestety nie podpowiem Wam, jak to wygląda, bo, no bo nie używam. Dobra, tak. I teraz tutaj sobie dajemy również mm, tak więcej troszeczkę tego kleju, bo podkleimy sobie tutaj serduszko. Znaczy ja akurat mam serduszko, więc podklejam je tutaj na sam środeczek. Czułki przecinamy na równo. Na końcówki ja tutaj też dałam troszkę kleju, ze względu na to, żeby mi się bardziej nie rozplątały. No i będą ładniej też wyglądać, kiedy są po prostu takie mm, zakończone, zakończone w taki sposób, a nie takie roztrzepane.
No i tak prezentują się motylki. Tutaj mam jeszcze jednego czerwonego. Tak naprawdę wszystkie kolorki myślę, że wyglądają ładnie. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na moje kolejne filmiki. Zobaczycie również te motylki w większej aranżacji, większej makramie, gdzie będą również kwiaty i po prostu będzie można to powiesić na, na ścianie, na przykład nad łóżkiem. Zapraszam na kolejne filmy. Dziękuję za uwagę.